Cześć. Z tej strony Bezimienny i wyjątkowo dziś nie jestem sam, bo jestem w towarzystwie niesamowitej.
Eryka Aurora, tudzież Masquerade Breaker.
Dziś sobie subiektywnie troszeczkę opowiemy wspólnie o tym, co zobaczyliśmy na P G A, jeżeli chodzi o demo walki z Gothica Remake. Z jednej strony w sumie będzie to moja perspektywa jako takiego niedzielnego gracza gotikowca. Właśnie niektórzy zarzucają mi, że nie jestem true gotikowcem, bo gram, kró-, kró-, krótko mówiąc, z użyciem myszki.
No, a z drugiej strony będzie moja perspektywa, gdzie ja nie miałam nigdy żadnego doświadczenia z Gothiciem i to demo było moją pierwszą tak naprawdę przygodą jakąkolwiek, jakąkolwiek z Gothiciem.
Więc tak, nie przedłużając, zaczynajmy tą krótką pogadankę. I tak, na początek weźmiemy sobie poruszanie się postaci, to jak ona w ogóle się zachowywała. I z mojej perspektywy ona reagowała prawidłowo na to, co krótko mówiąc robiłem, kazałem jej robić poprzez klawiaturę, tak? Jeżeli kazałem jej iść jej w jakąś stronę, no to ona reagowała i zachowywała się tak, powiedzmy sobie, w miarę realistycznie przy zmianach kierunku poruszania się. Nie było to w ciągu sekundy zmiana kierunku, tylko po prostu tak jak człowiek wymaga od, wymaga jego ciało jakiejś tam reakcji, tak, na zmianę kierunku. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, to chyba troszeczkę w moim odczuciu bieg postaci był zbyt wolny do tego, jak ona normalnie chodziła. Krótko mówiąc, jakieś tak dziesięć procent, piętnaście procent może szybciej powinien ten główny bohater biegać. No i druga rzecz, też taka lekko, lekkie czepialstwo z mojej strony, jak już nasz przeciwnik powalił, to wstawaliśmy za wolno. Sam zginąłem w sumie ze dwa razy. Od tego po prostu dopadali mnie przeciwnicy, zanim się podniosłem. Oddaję głos.
Tak. Yy, ja mam całkiem podobne odczucia. Faktycznie, jak klikałam ten shift, to oczekiwałam tego, że zacznę faktycznie biec, a to mi się wydawało lekkim truchtem. Co, no, jak mam zamiar uciekać przed orkowym wilkiem, czy jakimiś innymi jaszczurami, czy coś, to potrzeb- potrzebuję tego sprintu, potrzebuję tego sprintu. I miałam wrażenie, że to nie było właśnie jakby do końca wykorzystane. Mogło być mo- mógł być mocniejszy ten bieg i to, co wspomniał właśnie tutaj kolega, to to, że no cóż, straciłam wszystkie życia przez to, że cudownie Jak umierałam, to ledwo zdążyłam się podnieść, to już dostawałam kolejne ataki na siebie. Bardzo, bardzo wolno się podnosiłam, to było straszne. I potrafiłam może uciec dwa metry, zanim postać porządnie się rozbiegła, zanim znowu zostałam dorwana i znowu zginęłam. I tak wszystkie życia poszły.
Okej, to teraz kolejny temat walki. Już walki, walki mieczami. Jeśli mogę, Aurora, zacznij temat. Co ty uważasz?
Co ja uważam? Więc tak, odnośnie walk mieczami to nie da się ukryć, najbardziej porównuję sobie to, jak mi się walczy mieczami um, w Wiedźminie. I tutaj ta walka mieczem była w porządku w tym demie, ale też mam wrażenie, że nie wiem, brakowało jakiejś płynności. Wiadomo, to nie będzie tak bardzo rozwinięte jak w innych grach, bo to jest jedna z wielu klas. Um, więc to nie jest tak, że skupiam się na tym, żeby tutaj napalanie mieczem było czystą finezją, czystą sztuką, nie? I żeby było jak najbardziej precyzyjne, ale jednak brakowało mi tutaj, nie wiem, po prostu coś wydawało się, ucieka mi polskie słowo wonky. Um, poza tym było w porządku, ale mam wrażenie, że czasem te ciosy po prostu, nie wiem, celowałam, ale nie potrafiłam uderzyć, albo po prostu za wolno, to za wolno, za, za wolno, zdecydowanie za wolno. Tutaj mam cały czas właśnie problemy z prędkością postaci.
To jeżeli chodzi o mnie, ja tak naprawdę miałem dwa podejścia do, do tego dema. Za pierwszym razem, jak próbowałem tylko walczyć mieczem jednoręcznym i próbowałem zrobić tak naprawdę jakiś płynny atak, miałem z tym problem, żeby wyczuć właściwy moment jego kontynuację. Kiedy należy nacisnąć ten przycisk, żeby postać wykonała kolejny atak. Gdy udawało mi się to jakoś tam zrobić, to czułem tą płynność. Te ataki następują jak trzeba. Jednak jak nam się nie udawało, to postać rzeczywiście miała taki jakiś zamach, jakby nie trafiała i musiała się zebrać do kolejnego ataku. Było takie troszeczkę jakby spowolnienie. Przy drugim podejściu, jakby to powiedzieć, byłem troszeczkę bardziej przygotowany, ze względu na to, że zasięgnąłem języka i dowiedziałem się dwóch rzeczy. Po pierwsze, w momencie, gdy powinniśmy wykonać atak, łącze, połączony ten atak, nasza broń podobnież miała się lekko zaświecić.
A drugim, drugą rzeczą, jaką się dowiedziałem, to że dalej w grze można podejść i tam e, można zagrać postacią z dwuręcznym, e, dwuręczną bronią i ta broń ma kombosy. I jeżeli chodzi o sekwencję ataków, rzeczywiście na broni pojawiała się poświata. Ona nie była duża, ona była naprawdę leciutka i nie dziwię się, że za pierwszym razem jej nie zauważyłem. I w momencie, gdy już tak się zacząłem trochę skupiać, to te ataki naprawdę zaczynały mi troszeczkę lepiej wychodzić. Wiadomo, piętnaście minut, czy tam nawet dwadzieścia minut to za mało, żeby nauczyć się, jak to robić. No, tu trzeba było naprawdę pograć ze dwie trzy godziny co najmniej, żeby złapać, złapać jak to działa. W przypadku kombosów dwa H one rzeczywiście występowały i to podobnież jest coś nowego, co zostało teraz dodane do tego dema i wyglądały nieźle. Raz nawet udało mi się wykonać piruet, który podobnie, o którym mi napisali, że jest. Też wyglądał fajnie, no ale jednak, jednak zdecydowanie to za mało czasu, żeby nauczyć się, jak to robić. Być może powinni zwiększyć troszeczkę to okienko czasu, w którym można wykonać tą sekwencję ataku. No zobaczymy, jak to wyjdzie. E, dobrze. Trzeci temat, jaki mamy na, na dzisiaj, na ten filmik, to zachowanie przeciwników A I. To, co ja zaobserwowałem, przeciwnicy siebie omijali, e, próbowali nas okrążać, podchodzić do nas z różnych stron. Gobliny nawet czymś zaczęły we mnie rzucać w pewnym momencie, jak troszeczkę się od nich oddaliłem. No i ciekawą mechaniką, jaką zaobserwowałem, to początkowo w ogóle mnie zdziwiło, nie wiedziałem, że to tak ma działać, dopiero później wyczytałem, że to rzeczywiście takie zachowanie miało mieć, miało być, to to, że przeciwnik, gdy wie, że walki nie wygra, próbuje uciekać. I ta ucieczka nawet wyglądała ok, wycofywały się przeciwni- przeciwnicy. Raz takiego ścierwojada nawet śledziłem i przez pewien czas uciekał poprawnie. W pewnym momencie chyba naprawdę jakoś źle ją mu ścieżkę wyliczyło, bo zatrzymał się przed ścianą, stał sekundę, odwrócił się i dopiero zaczął uciekać. Chyba musiało po prostu przeliczyć ponownie ścieżkę. Daję głos.
Um, co ja mogę powiedzieć? Ja mogę powiedzieć, że to, co ja zdążyłam zagrać, to dla mnie było kompletne szaleństwo. Jak to powiedziałam, ja z Gothiciem nie miałam nigdy do czynienia, więc ja po prostu zwiedzałam sobie jak radosna, po prostu nic, niczego nieświadoma osoba. Um, I no co? I jako że to było demo, no to było mnóstwo wrogów, mnóstwo potworów, które cię atakowały i przyznam szczerze, że były nieugięte. Yy, tak, w ten sposób straciłam wszystkie życie. Yy, Ścigały mnie jakieś latające komary, te wilki, orkowe wilki, jakieś krokodyle, jakieś jaszczurki, naprawdę to było niesamowite. Um, więc no, nie miałam okazji zabić porządnie kogoś, niestety. Um, ale, dowie- ale znalazłam małe szczegóły typu, że na przykład można na przykład na jakieś chrabąszcze na, naciskać i właśnie ten, słyszałam, że to jest ponoć coś nowego, bo Robert mówił, że tutaj... Um...
W jedynce trzeba było je bezpośrednio zabić, a tutaj chrząszcze, tak? A tutaj trzeba wyciągnąć miecz i zabić, a tutaj jest po prostu, że można podejść, nadepnąć.
Tak.
Było coś takiego.
Tak, dokładnie. To było najprostsze dla mnie w tym wypadku.
No dobra, a troszeczkę magii tam liznęłaś, co powiesz o niej?
Co mogę powiedzieć o magii? Nie wiem, czy... Właśnie. I to jest tego kwestia. Mam wrażenie, że wolno. Wolno się ładuje. Za... I, i nie wiem, czy to będzie kwestia na przykład rozwinięcia jakiegoś drzewka umiejętności. Nie wiem, czy to było w pierwszych Gothicach i czy to będzie właśnie tutaj. Domyślam się, że pewnie będzie jakieś rozwijanie umiejętności. Może niekoniecznie drzewko, ale coś typu power-upy jakieś, nie? Bo zanim załadowałam zaklęcie, to kilka, w sensie odległość między mną a wrogiem, nawet jeżeli starałam się do tego, żeby była, to nie zdążyłam spokojnie naładować zaklęcie do tego stopnia, żeby faktycznie móc zadać jakiś damage wrogowi. Nie mówiąc o tym, że celowanie jest, było bardzo specyficzne, pomimo tego, że wiesz, jest wielka kula ognia, nie? No to nieważne, że przemknie policzek tam wroga, to jakiś damage zada. Tutaj nie zadawała żadnego. I um, nie wiem, czy to jest właśnie tego kwestia, że trzeba będzie być bardzo, bardzo konkretny w celowaniu, um, jeśli chodzi o zaklęcia, um, albo może chodzi właśnie o, o bliskość, nie wiem. I nie wiem, czy to będzie do rozwinięcia, czy to już takie zostanie, ale magia była bardzo ciekawa, była przede wszystkim ładnie zrobiona. Efekty mi się właśnie bardzo podobały i pewnie gdybym miała zagrać w Gothica w remake, to pewnie bym, to by była klasa, którą bym wybrała na start. Pomimo tych lekkich trudności, ze względu na to, że wygląda po prostu bardzo ciekawie. Jednak czarodzieje to są czarodzieje, czy tam magicy, nie wiem jak się nazywa to w Gothicu, przepraszam.
Magowie, magowie.
Magowie, przepraszam, magowie.
Ja się zgodzę z tym, co Aurora powiedziała, że w przypadku czarów trzeba było bardzo, bardzo precyzyjnie trafić w przeciwnika tymi czarami punktowymi, jak kula ognia, czy tam lodowy sopel. Jeżeli minimalnie po prostu nie trafiliśmy w przeciwnika, no to czar przelatywał obok. Tu się zgodzę. Cza- ale też zgodzę się z tym, że magia wyglądała ładnie, wyglądała interesująco. Efekty były nieźle zrobione. Mi szczególnie dwa przypadły do gustu, które udało mi się później przetestować, czyli ogólny taki ogromny efekt deszczu ognia, gdzie po prostu wszystko dookoła było w czerwieni, tak powiem. Szczególnie w nocą, akurat to testowałem nocą, więc efekt był naprawdę nie, niezły. A drugi efekt był taki, nie spojrzałem, jak się nazywał czar, nie kojarzę go z Gothica jedynki, bo był to bardziej taki stożek, lodowy stożek, który zamrażał po prostu w trójkącie, powiedzmy, przed nami wrogów. Efekt zamrożenia też był naprawdę niezły. Co mogę powiedzieć? Czary, były czary, które wymagały naładowania. Nie do końca samemu też ogarnąłem, jak to wygląda, jak to powinno wyglądać, czyli który czar można użyć od razu, który wymaga naładowania. Czasem nie byłem w stanie, po prostu próbowałem naładować, przerywałem, czar nie, czar nie reagował, nie, nie strzelał, tak? Nie byłem w stanie jeszcze ogarnąć, jak to dokładnie działa. No, dwie, trzy minuty spróbowałem jedynie tak naprawdę czarów, więc trzeba było jakoś te piętnaście minut podzielić. Więc no, jestem optymistyczny pod kątem magii, ale będzie to wymagało co najmniej jednego przejścia gry, czysto skupiając się na magu, tak? Bo inaczej to nie będę w stanie w stu procentach ocenić, czy zrobili to dobrze, czy źle. I został nam jeszcze teraz ostatni temat, czy tak ogólnie rzecz biorąc temat grafiki, tak? Taki tak ogólnie o grafice, czy o animacjach, jak to, jakby to powiedzieć. Ja, z mojej perspektywy mi jest trochę ciężko dobrze się wypowiedzieć na ten temat, bo nie wiem, jakie są w tej chwili standardy graficzne. Ja praktycznie nie gram w nowe gry, gram w gry, które mają po pięć, dziesięć, piętnaście nawet lat. I dla mnie po prostu świat gry wyglądał dobrze. Przedmioty, potwory czy animacje były solidnie zrobione, dobrze, dobrze się na to patrzyło. Być może w dzień świat jest aż za jasny. Jest dużo takich opinii, jestem w stanie się pod nimi podpisać. Za to noc mi się bardzo podobała. Bez pochodni nie ma co iść. Jest mrok, jest klimat.
Fajnie to wyglądało nocą. No i e, jeden efekt, który zauważyłem, ślady krwi na potworach w trakcie walki, to też wyglądało fajnie. Ty co sądzisz?
E, muszę się prawda, prawdopodobnie zgodzić ze wszystkim, dlatego że faktycznie um, co prawda to nie jest tak, że gram w gry, które mają po dziesięć dwadzieścia lat, chociaż jak weźmiemy to pod uwagę, to Wiedźmin trzy ma dziesięć lat. Um, a mimo to wygląda niesamowicie, ale faktycznie muszę się zgodzić z właśnie tym filtrem, że coś było nie tak, jakby ktoś użył za dużo jakiegoś po prostu filtra, jakby chciał bardziej ożywić ten świat i przez to sprawił, że wyglądał bardziej sztucznie, nie wiem jak to nazwać. Noc faktycznie wyglądała o wiele lepiej i wyglądała bardzo dobrze. Tam, gdzie pośród drzew faktycznie było ciemno, nic kompletnie, głucho, ciemno, nic nie słychać, nic nie widać. A faktycznie jak się wyszło z tych, spośród tych drzew na przykład na jakiś mostek czy coś, wiadomo, to było widać, więc co jest no, w miarę zgodne z rzeczywistością, więc to było bardzo fajne. Poza tym grafika była bardzo w porządku według mnie. W sensie ja jestem taka, że no, jak są jakieś wady, to się ich tak nie czepiam, bo no jakby każdy ma swoje standardy. Ktoś chce zrobić idealne dzieło sztuki, a ktoś chce po prostu zro- zrobić dzieło sztuki, ale jeszcze z czymś, z czymś dodatkowym, nie? I zawsze są jakieś koszta, jakieś poświęcenia. No i jeżeli, nie wiem, jakiś wieśniak nie będzie porządnie reagował na przykład na, yy, na moje sytuacje, no to nie będę się tego czepiała, bo no, wolę, żeby gra dobrze działała, niż to, że wieśniak ma zareagować na to, że ja wyciągam albo chowam miecz, albo że używam magii, yy, albo że ma dobrze wyglądać.
Bo to tak wtrącę, gotikowcy bardzo, mogą się bardzo, bardzo akurat aferować na to, bo taka <laughs> funkcjonalność była w Gothicu jedynce, w dwójce właśnie, że N P C ci bardzo, bardzo reagowali. Jak nie powinieneś mieć broni wyciągniętej, to schowaj tą broń, tak? Bardzo reagowali na to, więc tu mogą, mogą być akurat takie czepianie się z ich strony, jeżeli by tego nie było, ale
No to tutaj faktycznie to jeżeli taki był standard pierwszych części, które mają już dwadzieścia ile lat?
o, nawet nie wiem, ale mają. Mają.
dwadzieścia parę lat, to na pewno, to faktycznie y, powinny zostać te standardy zachowane y, jak najbardziej. Jednak no, minęło te dwadzieścia parę lat, dwie dekady i jednak można to bardziej dopracować. Na pewno wiem, że to było demo i że to było po prostu, no, zrobili to jak najlepiej się da, dlatego było mnóstwo właśnie wrogów, mnóstwo właśnie jakichś nieprzyjaznych tych, dlatego to wy- chcieli zrobić, żeby jak to wyglądało jak najlepiej, działało jak najlepiej na P G A. I jeśli coś poszło nie tak, to jak najbardziej ja jestem wyrozumiała tutaj, ale jeżeli faktycznie jakby sytuacja się nie zmieni do premiery gry, to byłabym niezadowolona.
To co? Jeszcze dwa, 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 dwa zdania na koniec z twojej strony? Jakieś? Coś jeszcze? No, jako podsumowanie, tak?
Mhm. Podsumowując, ja mogę powiedzieć, że jestem zaintrygowana, jestem zaciekawiona, zwłaszcza że jednak Gothic przeszedł do, jest legendą w Polsce tak naprawdę, jeśli chodzi o gry. Jest rozpoznawany przez wiele osób, ma swój własny po prostu, że się tak wyrażę, mały kult w internecie, że się, można tak powiedzieć. Więc jestem na pewno bardzo zaintrygowana i na pewno z wielką chęcią zagram w remake. Jedyne co to nie wiem, czy wpierw ograć remake, czy wpierw ograć pierwsze części, no bo zawsze jest właśnie ten problem, czy wpierw zagrać w oryginał, czy w remake, czy potem remake zostanie mi obrzydzony, bo zagrałam w oryginały, czy potem bardziej docenię oryginały, grając pierwszy raz remake, nie? Ale no.
Nie wiem, co ci doradzić. Nie wiem, co tu ci doradzić. Musisz, musisz sama...
No, ty nie możesz mi doradzić, bo ty już grałeś w Gothica nie raz, nie dwa, więc to decyzja pozostaje w nim.
To prawda.
Wiem tylko, jakie mam doświadczenie po zagraniu w demo i nawet nie liznęłam his- historii w żaden sposób, no bo demo nie było questowe, <clears throat> ani w...
Było czysto na mag- czysto na walkę, tak?
Dokładnie. A jednak um, wiem, że Gothic ma historię i to mnie właśnie najbardziej ciekawi, to mnie najbardziej właśnie kręci w grach, historia. Wiadomo, jak jest walka, świetnie, ale jeżeli jest dobra fabuła, to jest jeszcze lepiej, nie? I jakbym chciała po prostu się bić, to bym grała w Ligę Legend.
<laughs> To ja tak na koniec z mojej strony e, cofnę się trochę do tego, że testowałem to jeszcze demo Nyrasa, które jest na Steamie dostępne. Po graniu go byłem po prostu dosyć neutralnie nastawiony, tak? Coś tam zobaczyłem, coś na Unrealu piątce, ciężko mi było to ocenić, tak? Nie miałem, nie miałem ani bardzo negatywnej postawy w stosunku do tego, ani nie miałem hura optymizmu, tak? Po prostu takie neutralne nastawienie. Tak jak teraz zagrałem to w, w to demo walki, to tutaj moje oczekiwania, czy moja ocena przesunęła się już w stronę tego, że to jest, będzie solidna, może być solidna gierka z szansą na dobrą, na w miarę, może nawet nie w miarę, po prostu na dość dobrą grę. Sam osobiście mam trochę zawsze, ale jak słyszę Unreal pięć po prostu, tak? Nie jestem przekonany do tego silnika, nie wiem, czy on, czy on się nadaje do takich gier jak Gothic, ale po tym, co udało mi się zagrać, przesuwam się w stronę tego, że to będzie dobra gierka. Solidna, dobra gierka. Co wyjdzie? Przekonamy się po premierze. Subiektywnie mogę powiedzieć, że widzę postęp od dema Nyras po to demo walki. Jest lepiej. Jest po prostu lepiej z mojej perspektywy, z tego, co ja zobaczyłem. I to tak naprawdę na dzisiaj z naszej strony już wszystko, tak co wam przekazać. Mam nadzieję, że się wam spodobał, spodobał sposób, tak, wydanie tego filmiku. Dzięki wielkie. Pozdrawiamy czołem. Trzymajcie się.
Trzymajcie się.